W tym filmie pokażę krok po kroku, jak utworzyć konto na Binance. Pierwszym krokiem jest przejście na Binance.com i kliknięcie Zarejestruj się. Wpisz tutaj swój adres e-mail i kliknij dalej. Aby potwierdzić swój adres e-mail, przejdź teraz do swojej skrzynki odbiorczej i poszukaj wiadomości e-mail od Binance. Otwórz wiadomość i skopiuj kod aktywacyjny. Wróć do Binance i wklej to tutaj. Ustaw swoje hasło. Następnie w polu ID polecającego wpisz kod, który teraz widzisz na ekranie. Możesz go również skopiować i wkleić z opisu wideo poniżej. Dzięki zastosowaniu tego kodu otrzymasz 10% zniżkę na wszystkie swoje opłaty handlowe na Binance. Kliknijmy więc na Zakończ. Teraz, aby korzystać z konta Binance, musisz również zweryfikować swoją tożsamość. To zajmie około 7 minut. I potrzebujesz urzędowego dokumentu tożsamości, takiego jak dowód osobisty lub paszport, oraz dowodu adresu, takiego jak wyciąg z konta lub rachunek za prąd. Aby rozpocząć, wybierz swój kraj i kliknij dalej. Teraz mamy dwie opcje. Możesz użyć identyfikacji wideo za pomocą aplikacji Binance lub kontynuować tutaj na swoim komputerze. Zalecam użycie aplikacji Binance, ponieważ według Binance jest szybsza i łatwiejsza. Weź więc swój smartfon, zeskanuj ten kod QR i pobierz aplikację Binance. Otwórz aplikację i zaloguj się na swoje konto Binance. Gdy już się zalogujesz, kliknij Zweryfikuj tożsamość, wybierz ponownie swój kraj i kliknij dalej. Tutaj Ty, Si, Ne, Rega City. Musisz wprowadzić swoje dane osobowe i upewnić się, że zgadzają się one z dokumentami tożsamości. Teraz musisz sprawdź swoje dane osobowe. Następnie kliknij dalej. Wybierz kraj wydania swojego dokumentu tożsamości i wybierz dokument tożsamości, którego chcesz użyć do weryfikacji. Teraz musisz zrobić zdjęcie swojego dokumentu tożsamości i upewnić się, że jest dobrze czytelne. Następnie musisz przeprowadzić krótki wideorozmowę, aby potwierdzić, że jesteś osobą na dokumencie tożsamości. Kliknij więc dalej, a następnie rozpocznij rozmowę. Podczas rozmowy z agentem Binance musisz ponownie pokazać swój dokument tożsamości. A gdy weryfikacja wideo zostanie zakończona, musisz również zweryfikować swój numer telefonu. Wprowadź po prostu swój numer telefonu i potwierdź go, wpisując kod, który otrzymasz SMS-em. Następnie Binance zada kilka pytań dotyczących zgodności. Po prostu na nie odpowiedz i kliknij na Your E L U R I I I I dalej. Teraz pozostał już tylko jeden ostatni krok, a mianowicie weryfikacja adresu. Proszę wprowadzić swój adres i kliknąć dalej.
Następnie wybierz rodzaj dokumentu, który chcesz dostarczyć, i upewnij się, że na tym dokumencie znajduje się Twój pełny adres oraz pełne imię i nazwisko. Gdy to zostanie zrobione, zakończysz proces weryfikacji tożsamości, a po sprawdzeniu Twojego zgłoszenia przez Binance otrzymasz e-mail potwierdzający weryfikację tożsamości i uzyskasz pełny dostęp do wszystkich funkcji Binance.